To jest Układ Otwarty, a ja nazywam się Igor Janke. Andrew Michta, dziekan Centrum Marshalla, amerykańskiego Centrum Marshalla, który działa w Garmisch-Partenkirchen. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Będziemy rozmawiać oczywiście o sytuacji na granicy polsko-białoruskiej. Zaznaczę, że profesor Michta będzie wypowiadał swoje opinie wyłącznie w swoim imieniu, a nie w imieniu instytucji, w której pracuje. Panie profesorze, pierwszy raz od trzydziestu lat integralność polskich granic jest naruszana. Jakby pan określił tę sytuację? Czy jesteśmy już w stanie wojny?
To jest to, co my nazywamy w studiach strategicznych jako dyscyplina w Stanach Zjednoczonych irregular warfare, czyli nieregularne, nieregularna wojna. Jest to wszystko, co się dzieje ponad samym poziomem kinetycznego konfliktu między dwoma wojskami. Jest to w mojej ocenie działanie celowe, bardzo niebezpieczne, jeśli chodzi o stabilność Europy i, i całą, całą, całe bezpieczeństwo tego regionu i, i, i poza nim. Bardzo niedobra sytuacja w mojej ocenie.
Co wiemy o współpracy Łukaszenki z Putinem w tej kwestii? Na ile pańskim zdaniem albo według, wedle pańskiej wiedzy Łukaszenka jest bezpośrednio wspierany bądź e, inspirowany, bądź wręcz kierowany przez Władimira Putina?
Odpowiem na to tak, w mojej ocenie jest po prostu bardzo mało prawdopodobne, żeby Łukaszenka mógł cokolwiek robić, nie koordynując tych działań z Moskwą. Poziom, do którego wojskowe struktury Białorusi są zintegrowane ze strukturami Rosyjskiej Federacji, poziom, do którego służby wywiadowcze są współdziałające i, i kontrolowane. W mojej ocenie to, że my mamy do czynienia tylko i wyłącznie z kryzysem stworzonym przez Łukaszenkę, po prostu no, nie, nie przechodzi przez test bardzo takiego oczywistego rozumienia, w jaki sposób postępuje Moskwa, w jaki sposób postępuje Putin. Kluczem w mojej ocenie do tego, jak to się będzie rozwijać do przodu, będzie przede wszystkim to, jak widzi to Rosja, jak widzi Rosja swoje, swoje potencjalne wygrane w tej sytuacji. A druga strona tego to jest, w jakim stopniu Europa, nie mówię tutaj o Polsce, bo Polska odpowiada w sposób zdecydowany, co jest rzeczywistym, takim, taką odpowiedzią w mojej ocenie, jaka powinna być, ale w jaki sposób przede wszystkim Sojusz Transatlantycki odpowie na to.
No właśnie o to chciałem e, zapytać. Czego pańskim zdaniem powinniśmy się spodziewać od, e, od NATO, od agend natowskich i a na co realnie możemy, możemy liczyć? Czy Jest tu potrzebna silna inicjatywa z polskiej strony, czy NATO zadziała mechanicznie i jak, w jaki sposób NATO może potraktować te wydarzenie, jak określi poziom tego, tego konfliktu?
Znaczy ja słyszę wielu ludzi, którzy mówią, że trzeba mówić o artykule czwartym, trzeba robić konsultacje. Są różne wypowiedzi z kwatery
Wyjaśnijmy jeszcze, bo nie wszyscy słuchacze i widzowie wiedzą, artykuł czwarty oznacza formalne, koordy-, formalne koordynacje działań między członkami NATO, ale jeszcze nie akcje militarne.
w wypadku zagrożenia kryzysowego. Natomiast mamy też wypowiedzi z kwatery natowskiej, że to jest niedopuszczalne, unacceptable i tak dalej. Ja uważam, że chodzi o coś bardziej zdecydowanego niż to. Chodzi o pokazanie przy pomocy zdecydowanego postępowania kluczowych krajów członkowskich tutaj, a zwłaszcza europejskich sojuszników, że jest to nie tylko problem polski, ale że jest to problem europejski. W jaki sposób to miało być rozwiązane? Czy, czy byłoby to na przykład wysłanie grupy żołnierzy innych członków natowskich na granicę z Białorusią? Czy byłoby to wystosowanie bardzo zdecydowanego demarsz w kierunku nie tylko Mińska, ale i Moskwy na temat tego, że odpowiedzią na dalsze tego rodzaju zachowanie będzie zdecydowane działanie ze strony sojuszu. To już zostawiam decydentom wewnątrz, wewnątrz NATO. Natomiast w mojej ocenie Putin stara się przetestować i Łukaszenka robi to na, na, dla niego, do jakiego stopnia NATO jest podzielne, do jakiego stopnia sojusz jest podzielny, do jakiego stopnia to pozostanie problemem litewskim, łotewskim i polskim, a, a reszta sojuszników ograniczy się do różnego rodzaju wypowiedzi, które są oczywiście mocne retorycznie, ale niewiele za sobą prowadzą.
A czy nie ma pan takich obaw, że właśnie ten scenariusz, o którym pan mówił, że to problem polsko-litewsko-łotewski yy, i niech sobie radzą, a my ich będziemy wspierać bardzo stanowczymi oświadczeniami. Takie oświadczenia już padają i ze strony yy, najważniejszych osób w Unii Europejskiej, ze strony przedstawicieli różnych państw, no ale to są tylko, tylko słowa. Czy nie obawia się pan, że to tylko na deklaracjach poprzestanie i okaże się, że NATO tak naprawdę no, jest ultra reaktywne, opóźnione, że to przeciwnik dyktuje warunki?
Może mnie pan nazwać tutaj przesadnym optymistą. Ja uważam, że NATO nie może sobie pozwolić na to, żeby odbywały się tylko i wyłącznie retoryczne jakieś takie odpowiedzi. Ja się boję czegoś innego. Ja się boję eskalacji, która w mojej ocenie bardzo szybko może doprowadzić do strzałów i do sytuacji, w której nagle kryzys przejdzie jakościowo na inny poziom.
Tutaj strona polska i zresztą jak i strona litewska i łotewska zachowują się w sposób bardzo powściągliwy i odpowiedzialny, no ale w momencie, jeżeli doszłoby do eskalacji, doszłoby do strzelaniny, no to sytuacja się zmienia jakościowo. I z tego wyjdą zupełnie inne narracje ze strony rosyjskiej i białoruskiej oczywiście i, i cała kampania propagandowa, która by, byłaby częścią tego. Natomiast niebezpieczeństwo wtedy eskalacji podnosi się eksponencjalnie. I to mnie najbardziej martwi w tym kryzysie.
No właśnie, ale to jeszcze, jeszcze raz zadam to pytanie, ale wedle pańskiego, z pańskiego doświadczenia, z, pańskiej, z pańskiego oglądu sytuacji, znajomości decydentów, decydentów, atmosfery, która panuje w tych, w tych kręgach, we wszystkich krajach, również w Stanach Zjednoczonych, czego realnie możemy się spodziewać?
Na pewno nie akceptacji tej sytuacji taka, jaka ona w tej chwili jest. Proszę pamiętać, że Polska jest kluczowym państwem flankowym w tej chwili. Proszę pamiętać, że jeśli chodzi o stabilność sojuszu i obronę całej wschodniej flanki sojuszu, Polska jest państwem kluczowym. Więc tutaj pozostawienie przy tego rodzaju no, gangsteryzmie państwowym, bo nie wiem, jak tego inaczej nazwać, gdyby tego rodzaju zachowanie nadal się kontynuowało, przedłużało i nie byłoby odpowiedzi ze strony sojuszu, kredybilność by się zaczęła łamać. Ja uważam w związku z, już z tego samego powodu, ja uważam, że ten kryzys będzie się rozwijał bardzo szybko i to crescendo nastąpi stosunkowo w niedługim czasie. Sojusz nie może sobie pozwolić na to, żeby został w taki sposób ze sobą się bawiony, testowany i nie odpowiedział na to w zdecydowany sposób. Tu chodzi o gwarancję bezpieczeństwa na całym te- terytorium Teatru Europejskiego.
Czy pańskim zdaniem Polska powinna wystąpić wprost do NATO z prośbą o fizyczne, militarne wsparcie na granicy polskiej, o obecność przedstawicieli armii innych państw?
Nie będę doradzał polskiemu rządowi, co robić. Uważam, że Polska jest pełnoprawny, jako pełnoprawny sojusznik NATO musi podej- podjąć tę decyzję w oparciu o własne kalkulacje. To znaczy, tu, chodzi, tu nie chodzi o sam element militarny. Polska ma dostateczną siłę, żeby zapobiec temu, co się w tej chwili dzieje na jej granicy. Tu nie chodzi więc o środki. Tu chodzi o political messaging.
Ale politycznie,
Tu chodzi o political messaging. I jeżeli rząd polski dojdzie do wniosku, że potrzebne jest podniesienie w poprzeczki w górę i przekazanie zdecydowanej odpowiedzi, po prostu twarzą w twarz ludziom, którzy zachowują się w sposób absolutnie niedopuszczalny. Suwerenitet państwa, integralność granic to jest podstawa roli państwa, jeśli chodzi o bezpieczeństwo narodowe. To bezpieczeństwo narodowe jest w tej chwili testowane. Kraje europejskie, kraje cywilizacji zachodniej są uderzane w tę tkankę, jeśli chodzi o wartości humanistyczne, o pojmowanie świata, o to, w jaki sposób my widzimy siebie w stosunku do innych. I to jest wykorzystywane w sposób brutalny i bezczelny.
A jednocześnie doprowadza to do no, niezwykłej udręki ludzi, którzy rzeczywiście sami się wstawili w tę sytuację, starając się dostać do Europy, ale są w tej chwili pionkami w tej grze. To jest niedopuszczalne i tutaj odpowiedzialność za to leży w stu procentach na, na Białorusi i na Rosji.
Ale mamy do czynienia z sytuacją taką, jaką mamy, że niektórzy z tych, niektórzy z tych imigrantów przedostają się do Polski. Niektórzy, niektórym zapewne udaje się przedostać dalej, dojechać do, do Niemiec. Część z nich jest w Niemczech łapana, część, część nie, ale część jest zatrzymywana gdzieś blisko granicy po stronie polskiej. I, i Straż Graniczna stosuje czasem, jak słyszymy, choć nie mamy tutaj precyzyjnych informacji, wobec, wobec nich tak zwane pushbacki, czyli cofają ich do granicy. Czy pańskim zdaniem to jest działanie wytłumaczalne i dopuszczalne w takiej sytuacji?
Proszę pamiętać, że prawo do kontrolowania granic jest podstawowym prawem każdego państwa. Zresztą to się nie tyczy tylko Europy. Problem y, zaniku wartości granic, bezpiecznego terytorium, wszystko to zaczyna się stawać niemalże elementem zmian, które zachodzą w sposobie pojmowania prawa międzynarodowego, oczekiwań ze strony różnego rodzaju nie tylko grup migracyjnych, ale i w ogóle elit politycznych, jeśli się patrzy na to, czym ma być ten nowy, zglobalizowany świat. Jesteśmy w momencie krytycznym. Każde państwo jest odpowiedzialne za to, kto wchodzi na terytorium tego państwa, bo w momencie, kiedy ta osoba znajduje się na tym terytorium, podejmuje za niego odpowiedzialność, za tę osobę odpowiedzialność. I tutaj w mojej ocenie to, że, że Polska zdecydowanie odmawia ludziom, którzy de facto gwałcą prawo, którzy no, wchodzą nielegal, w nielegalny sposób na terytorium własnego kraju, postępuje w mojej ocenie w sposób dobry, znaczy w sposób racjonalny. Alternatywą tego byłoby otwarcie granic i powiedzenie, no dobrze, weźmiemy tę grupę, a później przyjdzie następna, później przyjdzie następna i przyjdzie następna. Od dwa tysiące piętnastego roku, od tego wielkiego kryzysu migracyjnego drogą bałkańską, widzimy, do czego to prowadzi. Ja, ja uważam, że rozwiązanie tutaj musi być znalezione na poziomie sojuszu państw, które muszą zdecydowanie odpowiedzieć i przekazać stronie nie tylko białoruskiej, ale przede wszystkim rosyjskiej jasno i wyraźnie, że oni są odpowiedzialni za uznawanie nietykalności granic. W przeciwnym wypadku jest, tak jak powiedziałem, irregular warfare, to jest działanie wojskowe poniżej poziomu aktualnego uderzenia wojskowego.
Wracając jeszcze do tych działań Straży Granicznej i wojska, tak zwanych pushbacków, czyli cofania ludzi na granicę, na stronę białoruską. W sytuacji takiej, która jest niska temperatura, bardzo trudne warunki dla tych ludzi, często w, wygłodzonych, w trudnej sytuacji. Jak pan zapewne słyszał, w Polsce część opinii publicznej, część działaczy praw człowieka, część polityków opozycji mówi, przede wszystkim powinniśmy pomagać tym ludziom, bo oni są w dramatycznej sytuacji, wymagają pomocy, wpuśćmy ich.
Zatrzymajmy ich w ośrodkach, sprawdźmy, kto może być, kto z nich może być, dostać azyl w Polsce, kogo trzeba odesłać na granicę z Białorusią. Postępujmy zgodnie z takimi procedurami. Czy pańskim do pana te argumenty i taki sposób myślenia trafiają?
To znaczy, ja rozumiem, w momencie, jeżeli ktoś prosi o azyl w Polsce, to pewne procedury zaczynają działać. To nie jest, to nie jest taka prosta sprawa w porównywaniu tych, tych, tych dwóch scenariuszów. W mojej ocenie w momencie, kiedy dochodzi do kontaktu z kimś, kto znajduje się w potrzebie, to znaczy zimno, zagłodzony, potrzebuje pomocy, tej pomocy należy udzielić, ale nie jest to jednoznaczne z wpuszczeniem wtedy tej grupy ludzi na, ter- na terytorium własnego państwa. W związku z tym udzielenie pomocy w wypadku kontaktu, po czym przy jasnym przekazaniu yy, od, od samego początku, że przekroczenie granicy państwa, czyli przekroczenie granicy sojuszu nie będzie tolerowane, że ci ludzie muszą wiedzieć, że w momencie, kiedy znajdą się nawet na terytorium Polski, Litwy czy Łotwy i zostaną tam w jakiś sposób wspomożeni na miejscu, oni zostaną odesłani z powrotem, dlatego że są nielegalnymi migrantami, czyli jest to de facto łamanie granicy państwa i granicy sojuszu i granicy Unii Europejskiej, a to jest niedopuszczalne.
Czy pańskim zdaniem te działania, które prowadzi Łukaszenka, a być może za nim Putin, stanowią zagrożenie dla polskiej suwerenności?
Jak najbardziej, bo to jest, to jest zagrożenie tylko dla polskiej suwerenności, to jest zagrożenie dla całego, nie tylko dla, dla zespołu normatywnego sojuszu, to znaczy do tego, co, co my wierzymy, kraje demokratyczne powinny, powinny być poświęceni, to znaczy to, co jest pryncypiami suwerenności państwa, suwerenności państw sojuszniczych, decyzji na temat właśnie przepływów migracyjnych, które są oparte przez decyzje podejmowane przez demokratyczne państwa.
Czy może...
Dlatego, że to migracja nie jest fenomenem nowym, jest tak starym jak człowieczeństwo. Tylko kwestia kto, kiedy, na jakich warunkach, z jakiego rodzaju skillset i w jakim celu znajdzie się na terytorium państwa. Szereg państw Zachodu mają historię, która idą dekady do tyłu, kiedy sprowadzały imigrantów, ponieważ ta siła robocza była potrzebna. Nie tylko zresztą w Europie. Stany Zjednoczone mają szereg zawodów, do których no, potrzebują więcej specjalistów, więcej rąk do pracy. To się ciągle odbywa. Ale tu mówimy o zupełnie innej jakościowo sytuacji. My nie mówimy o imigracji, która otwiera możliwości polepszenia sobie życia ludziom, którzy mają pewne prawo tego polepszenia sobie życia szukać, i akcją rządu, wrogiego rządu, który de facto stara się zdestabilizować sytuację wewnątrz sojuszu i pery, perymetru państw natowskich. To drugie w mojej ocenie jest niedopuszczalne.
I na koniec, pańskim zdaniem, w momencie, kiedy rozmawiamy, bo tę rozmowę, warto powiedzieć, nagrywamy we wtorek wieczorem, państwo będziecie jej słuchać albo w czwartek rano, albo o innej porze tego dnia, albo, albo nawet w kolejnych dniach, więc coś się może zdarzyć po drodze. Czy pańskim zdaniem Lepiej dla tego szans na rozwiązanie tego konfliktu i wzmocnienie Zachodu i wzmocnienie również pozycji Polski byłoby umiędzynarodowienie tego konfliktu, czyli pojawienie się na granicach Polski również przedstawicieli innych państw sojuszniczych.
Sądzę, że tak, ale zresztą ten, ten kryzys de facto jest kryzysem międzynarodowym dla sojuszu. To, czy to jest oficjalnie omawiane tak, czy w taki czy inny sposób, to jest sprawą drugorzędną. Granica Polski jest granicą Paktu Północnoatlantyckiego i jest granicą Unii Europejskiej. To nie jest tylko i wyłącznie granica Polski. W związku z tym mówienie o tym, czy, czy to jest kryzys polski, czy międzynarodowy, jest takie trochę wtórne. To jest kryzys międzynarodowy, to jest kryzys całej wspólnoty zachodniej. Jeżeli mamy mówić o sankcjach, które by to uderzyły, to są sankcje, które muszą uderzyć nie tylko w, Bia- w Białoruś, ale i w Rosję. Tu muszą być sankcje, które w zdecydowany sposób przekażą Putinowi, że to się po prostu nie opłaca. To by wymagało decyzji y, kluczowych państw europejskich i Stanów Zjednoczonych, żeby po prostu doprowadzić do tego rodzaju poziomu bólu, jak my to nazywamy, że y, te akcje by po prostu przestały dalej kontynuować.
Andrew Michta, bardzo panu dziękuję.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
To był Układ Otwarty. Wspieraj na patronite kropka p l.